Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Droga Zuziu, pamiętam dzień, kiedy mama zgodziła się, żebyś zamieszkała u mnie. Wybierałam cię razem z moimi koleżankami Kingą i Weroniką. Wspólnie pojechaliśmy na naukę tańca. Ty tańczyłaś w kartonie. Razem z rodzicami kupiliśmy ci domek. Moim zadaniem jest opiekować się tobą i karmić cię. Bardzo się do ciebie przyzwyczaiłam. Czasami nocą budzisz mnie podczas swoich zabaw na kołowrotku. Mimo wszystko bardzo cię lubię. Jak mam zły humor, to bawię się z tobą. Fajnie, że jesteś. Amen.